<laughs> Nagrałam. Wszystko? Okej. My chcemy pokazać ci te całuski. Dobra, ja idę sobie chyba po rower.
Ja to...
Co? Idziesz już? Daj.
Nie, idę sobie po rower. Nie idę już.
Tak, możesz. Zobaczcie, jedziemy sobie.
Wszystko na kilku.
Bo to pra- prawda.
Naciśnij guzik.
Ej, a wy już do domu? Idziecie? Wy już do domu?
Nie, to chcę Jurkowi pokazać te całuski.
No. Dobra, to jest niezłe.
TikTok. Zobacz.
Patrz, Jurek tam jest.
Wow, przecież to jest jakieś...
To naprawdę było.
Alifon, mam być u mnie w koszyku?
To jest makabione.
Nie.
Naprawdę. A, Jurek jeszcze tutaj rozwala tego.
Nie, ale ja tutaj tak sobie robię.
Co?
Ja rozwalałem
Gdzie jedziemy, Sandra?
Ja muszę zobaczyć, która godzina.
Turu, turu.
Tak do pierwszej.
siedemnaście. Do której?
Mogę być tak do pierwszej nocy.
No to sobie bądź.
Dopóki będą koledzy, to ja będę. A jak pojadą wszyscy koledzy i nikt, nikogo już nie będzie, to...
Bo ja na nawet nas?
No.
A kiedy my będziemy?
No nie tyle. Ale mogę być całą noc, ja się nie boję. Wiecie, że ja kiedyś...
Tylko że moja mama idzie do pracy, a ja muszę iść na tą działkę.
Ja powiedziałem kiedyś mamie, że idę do kolegi na noc. Do skateparku do dwunastolatka, a poszliśmy jeszcze z innymi kolegami z skateparku na survival do lasu na całą noc.
Chodźcie.
Wy robiliście sobie survival?
E, wiesz, że tam wilki nawet były. To było straszne, my tak wpidzielaliśmy. Na rowerach byliśmy. Nie, nie, nie. Normalnie śpiwory mieliśmy, zbudowaliśmy z tego.
No bo na rowerze to jeszcze szybciej.
Tak. Ale my tam właśnie wtedy piąty lat miałem. I nie miałem jak.
A tu można sobie w ogóle wypożyczyć mleko.
Zobaczcie. Sobie zrobił kolega survival w lesie, gdzie były wilki.
Jurek, patrz na jak, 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 jak,
Straszne. No żartuję, to była łatwizna. Mogli wziąć nóż albo coś. No i już. Sztućce mogli wziąć i stolik taki malutki, który się pakuje w kosteczkę, jest taki. Zobaczcie. Ja kiedyś byłam na survivalu. Było ekstra. Byłam na obozie i survival sobie zrobiliśmy.
Robimy fokus. Ustawiamy sobie slalom i potem slalom najszybciej
Ustawimy sobie z patyczków.
Ja wygram. Patrzcie, jak ja szybko slalom robię.
No bo ty masz skaterową.
No i ja na takiej też mogę. Patrz, patrz, rzucam. Daj na chwilę tą.
Patrz. Ej, Oli, mogę na twojej?
O patrz, na tej też taką.
Ej, a daj na chwilę tą. Ale
Oli, mogę na chwilę
Ej, ja spróbuję na tym podskoczyć.
chwilę twoją? Ja? Nie no, daj, daj. Jurek, mogę twoją? Spróbować?
Dobra, dobranoc.
A to chcę...
Życzę miłej nocy.
Sandra, daj!
Pa, pa.
Trzymaj.